Cześć, tu QUAFKU. I co, widzowie? Jak ja mam z wami rozmawiać? Ach, to jest bardzo ważne, nie, naprawdę, no widzowie. Ja nie wiem w ogóle, ach, jest mi tak głupio, że po prostu tak dawno, widzowie, no bo ponad miesiąc nic dla was nie nagrałem. Ja się czuję, jakbym opuścił ten kanał. Nie wiem. Widzowie, pierwsza rzecz, zanim wam powiem coś bardzo ważnego, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, bo na 700 lajków będziemy dalej nagrywać na tym kanale. 700 lajków to nie jest dużo, każdy z was zostawia łapkę. Może ktoś zostawi, nie wiem, kurde, tak się boję, tak się boję, że naprawdę będzie 700, ale w dół. No dobra, widzowie, co się stało? Czemu nie nagrywam na tym kanale? Widzowie, jak dobrze wiecie, mam swój drugi kanał, na którym nagrywam teraz bardzo, ale i trochę przez to zaniedbałem w sumie ten kanał. I trochę jest mi głupio, bo no jednak ten kanał prowadziłem bardzo dawno, no już chyba od 5 lat, a nagle się wykruszyłem i nie nagrywałem nic na tym kanale, ale mam dla was bardzo dobrą wiadomość, ponieważ jeżeli właśnie wbijecie te 700 lajków, to będziemy nagrywać i widzowie, dzisiaj startuję na ACMC Gen Block, ale mówię, będzie odcinek z tego, jeżeli będzie 700 lajków, bo inaczej ja naprawdę nie wiem, czy w ogóle ktoś tutaj jeszcze jest, nie? Naprawdę. Ach, możecie napisać jakiś komentarz. Widzowie, co? Co to jest Gen Block może? Patrzcie, macie taką motykę na start, drewniana motyka X1 i farmicie normalnie siano. I tutaj po boku wam się pokazuje siano, ile macie, czyli diamenty, to będzie zmienione na monety. Ach, i to jest w ogóle... Kurde, tak mi głupio jest, naprawdę. Ale nie wiem, może dzisiaj odpalę live'a, jeżeli napiszecie jakiś miły komentarz, byłoby mi bardzo miło, to oczywiście odpalę też streama, ale nie obiecuję, naprawdę, nie obiecuję teraz. Jak wiecie, mam właśnie drugi kanał, na którym teraz bardzo często nagrywam. Jest to kanał Luczek. Nie ukrywam się, bo w sumie co? Ja tam nie ukrywam żadnego głosu i tak dalej, to jestem ja, tylko po prostu takie historyjki i wydaje mi się, że spoko tam się odnajduję w tym, ponieważ, no kurde, wydaje mi się, że no kurde, no lubię to po prostu, lubię to, serio. Niektórzy mogą myśleć, że zaniedbuję was i w ogóle, bo nie wiem, bo jakieś pierdoły, ale nie, ja was naprawdę, ja lubię was, ale też lubię tamten content, co nie, który robię. I widzowie, no właśnie, w waszych rękach jest wszystko, więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie, ja już to powtarzam trzeci raz, nie wierzę, nie? Ale tak się, nie wiem, jak mam zacząć to w ogóle, no naprawdę. No i właśnie, farmimy sobie oczywiście tutaj motyką hajsik na tym ACMC, na Genbloku, który dzisiaj startuje. Jest bardzo dużo rzeczy nowych, typu nowe są rangi, w sensie są rangi na edycję, coś zwiąże się z tym też, że są tańsze, więc na przykład VIP jest za 5 zł, a MVP++ jest tylko za 50 zł. Serio, bardzo tanio. Są nowe skrzynki, tutaj będą. Na razie ich jeszcze nie pokazuję, ale będą nowe skrzynki. Jest strefa AFK tutaj, więc macie oczywiście monety czasu, które możecie sobie wymieniać potem na inne rzeczy, na nagrody. W sklepie za oczywiście monety czasu, gdzie on jest? Gdzieś tutaj powinien być NPC albo sklep za czas chyba? Sklep za... o, jakoś tak. Tutaj gdzieś jest pewnie NPC.
I widzowie, co? Co ja wam mogę powiedzieć, no? Jest mi naprawdę bardzo przykro, że no zaniedbałem was. I tak, dobra, naprawdę, dobra. O co chodzi w tym trybie jeszcze raz? Motyką zbieramy. Tutaj jest PvP i na PvP są coraz dalej, coraz lepsze wyspy, jak widzicie. Więc to jest dosyć spoko. Tutaj są marchewki chyba, tak? O ile się nie ten. A, tutaj trzeba mieć motykę innego poziomu, więc trzeba sobie oczywiście ulepszać motykę pod ukośnik ulepsz. Możecie sobie ulepszać motykę za ileś chyba hajsu, 10 tysięcy diamentów, czyli pieniążki. I teraz mam na przykład motykę drugą, ale potrzebuję levelu 6 motyki, żeby oczywiście móc sobie tą motykę tutaj ulepszyć. Więc oczywiście ja sobie ulepszam. Dam sobie na 6 poziom, ok. I jak widzicie, widzowie, tutaj już mogę kopać. Tutaj, jak widzicie, pisze mi, ile monet zbieram, więc dosyć spoko. Czym dalej pójdę, tym są inne farmy od większego poziomu. Jak widzicie, tutaj jest jakaś farma buraków chyba, o, trzciny, więc to jest dosyć spoko, ale o co chodzi? Możemy też sobie kupować nowe sety, będą nowe sety tutaj za te monetki chyba. I widzowie, możemy też stworzyć swoją wyspę. I wyspa jest dosyć spoko, bo na wyspie możemy sobie generatory stawiać. I patrzcie, tu mamy różne generatory do kupienia, na przykład generator zboża, który nam daje, widzowie, 200 monet co 60 sekund. Jak go stawię, to on mi tutaj będzie wysypywał 200 monet co 20 sekund, co 60 sekund, co ja mówię. I tutaj oczywiście jest nasza wysepka, którą sobie rozbudowujemy. Jestem ciekawy, kto będzie najbogatszy na tym trybie. Chciałbym go podbić, nie powiem, że nie. Jeżeli zostawicie te 700 lajków, to na pewno go razem podbijemy. I co, no... Ach, no powiem wam, że jest stresik, bo no naprawdę bardzo długo mnie nie było. Jestem ciekawy, co powiecie. Jest to taki krótki filmik informacyjny, więc dajcie znać, czy będziecie dzisiaj o 18:00 i jeżeli bijecie te lajki, to już jutro będzie nowy odcinek. Widzimy się na Genbloku, co widzowie, na acmc.pl. Mam